A to będzie unboxing paczki z jakimś czymś. No i będzie...
Z ekopapierosem.
No, tak jakby czymś. No i moja babcia będzie to unboxować.
Tak, żeby zrzucić palenie. O, proszę.
Okej. To się bardzo ładnie prezentuje. Z firmy... Tu pisze jakiś glow, a nie wiem czy... I w zestawie babcia dostała... E, policz ile tam to jest tego.
Osiem.
Osiem paczek papierosów. No i jest też...
Proszę, takie.
E, to jest jakaś, jakaś to jest coś do pogrzewania, podgrzewania.
Tak, ekopapieros.
No jak, tak jakby coś.
Taki. Otworzymy to.
No. Nie będę pokazać bab- twarzy mojej babci, bo nie zgodziła się na to.
No nie, bo babcia tak, na starą.
Nawet, nawet jeżeli by się na to zgodziła, to by i tak nie pokazał, bo to bo na pewno sobie tego nie życzy.
Ty to nie puszczasz nikaj?
Puszczę na YouTube, ale nie będzie widać twojej twarzy.
Mm, spróbuj.
Nikogo nie będzie widać, tylko twoje ręce.
Proszę.
No i tylko, tylko wystarczy otworzyć. No, no i grzałka, to się chyba tak nazywa, nie wiem, prezentuje się tak. To jest różowy kolor, ale wygląda na srebrny.
No, dziękuję bardzo.
No, to był taki krótki min, taki jakby, dobra, prezentacja.
Prezentacja.
Co, jak wygląda grzałka do papierosów. No i powiedz, jakie smaki tam masz. E, rozłóż ka po każdym jednym na stoliku, bo ja przetłumaczę to na polski. Okej. Okej, tutaj mamy jakiś navy blue. Ja nie wiem, co znaczy navy, ale jakiś mocny niebieski. Okej.
Fioletowy.
Okay. Tu mamy bright purple, to jakiś fioletowy.
I to jest cytrynowy.
A tu
Cytryna.
jest e, tak, ale to jest parkielu, czyli nie wiem, jak to przetłumaczyć.
Cytryna.
No, iskrzący żółty. Żółty.
Dziękuję.
No i dziękuję za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę. Komentarz, jeżeli jesteście tu nowi, to subskrypcję.
Jak są zainteresowani, to proszę kupić.
No. Nie. I cześć.